Michał BOXDEL Baron, influencer, celebryta, oskarżony, przynajmniej w internecie. W świecie, gdzie film Wardęgi może zniszczyć karierę, a prawda już dawno nikogo nie interesuje, nawet tacy ludzie muszą skorzystać z pomocy Ministerstwa Prawdy.
Pierwsza wizyta?
Tak, pan też ma problemy z wizerunkiem?
Młody człowieku, ja tu jestem stałym klientem. Wiesz, ile razy musiałem tłumaczyć, dlaczego pomagam Ukrainie, a nie zalanym Polakom. A teraz on nie pisze, nie dzwoni. Nieważne, ta powodzenia tam w środku. I pamiętaj, cokolwiek by nie mówili, zawsze możesz powiedzieć, że to wina Tuska albo rosyjskich trolli.
Pan baron? Zapraszamy.
Dziękuję.
A, muszę zapytać, czy to była pańska kolbasa?
Skąd? Nie, absolutnie, to jakiś fake ściągnięty z neta.
Szkoda, była naprawdę imponująca.
No dobra moja, ale nie wiedziałem, że ona ma 14 lat.
Witam w Ministerstwie Prawdy, panie baron. Słyszałem, że ma pan mały problem z kolbasą.
Panie ministrze, to jakieś nieporozumienie. Te oskarżenia Wardęgi.
Spokojnie, młody człowieku. W polityce i showbiznesie nie ma nieporozumień. Są tylko alternatywne fakty.
Ale co ja mam zrobić? Wardęga mnie zniszczył.
Zniszczył, a może dał panu szansę na zmianę wizerunku.
Ale ja dopiero co zmieniłem wizerunek.
Ale na jakąś pizdę, która przyznaje się do wszystkiego. Pierwsza zasada w polityce. Do niczego się nie przyznawaj. A jeśli złapią cię na przestępstwie, to zamknij w pierdlu tego, kto cię złapał. Pamiętasz aferę taśmową, jak nas nagrali, że okradamy Polaków? Na pewno pamiętasz. A kto poszedł siedzieć? Ten, co nagrywał. Proste.
Ale jak ja mam?
Na początek zmień profilowe na coś mocniejszego. Może diabeł z czerwoną obramówką? Plan jest prosty. Operacja Protokół Olbrzym.
Brzmi nieźle. Co dokładnie proponujecie?
Po pierwsze, nagrasz film, ale nie byle jaki. Będzie jak orędzie prezydenckie, tylko z większą oglądalnością niż przemówienia Dudy. Że to wszystko spisek, wielki jak podniesienie kwoty wolnej od podaty, tylko realny.
Spisek? Kogo?
Konkurencji, chłopcze. Powiesz, że Clout MMA to tajna operacja Rosji, mająca na celu destabilizację polskiego freak fightingu. Wardęga, agent Putina. Lexy, córka Łukaszenki.
Ale to absurd. Kto w to uwierzy?
Spójrz. Według naszych badań 30% Polaków wierzy, że Mentzen wywróci stolik, 40%, że pijąc z papierowych słomek uratują delfiny, a 50%, że Robert Lewandowski strzeli gola na najbliższych mistrzostwach.
Niesamowite.
I na koniec kampania w social mediach.
Przekierujemy uwagę publiczną na coś innego. Może aresztujemy jakiegoś księdza? Albo powiemy, że Sławomir Mentzen chce kupić Biedronkę?
I to wszystko jest legalne?
Chłopcze, słyszałeś o demokracji walczącej? Legalność to pojęcie elastyczne. Świetnie. A teraz przejdźmy do szczegółów operacji. Widzisz, to jak planowanie kampanii wyborczej. Musimy działać szybko, bo zaraz mam spotkanie z Jarkiem Kaczyńskim. Musimy ustalić, czyja tym razem będzie wina tej powodzi.
Jak dokładnie to zrobimy?
No cóż, czy wiedział pan, że Wardęga ma na sumieniu pewną aferę z badaniem piersi? I że jedna z tych dziewczyn to moja obecna asystentka z Ukrainy?
Ale czy to prawda?
Prawda? W Ministerstwie Prawdy nie używamy tego słowa. To strategicznie użyteczne informacje. Na tym pendrive'ie znajduje się komplet dowodów. Wystarczy, że umieści je pan w odpowiednim momencie w sieci.
Ale nie chcę mieć problemów, jeśli to są jakieś nielegalne nagrania.
W demokracji walczącej nie ma nielegalnych zagrań. Są tylko przyzwoite działania dla dobra kraju. Następnie operacja podmiana. Każde kompromitujące cię zdjęcie zastąpimy fotką z twojej działalności charytatywnej. Wiesz, że według naszych danych uratowałeś więcej dzieci niż Jerzy Owsiak?
Ale ja nigdy...
Szczegóły, chłopcze. Liczy się narracja. A propos, od jutra jesteś weganinem i ekologiem. Przygotuj się na sesję z pandami.
Ale ja nie lubię pand.
Polubisz.
Uwaga! Wykryto próbę włamania do systemu. Niejaki Konopski próbuje uzyskać dostęp do bazy danych.
Spokojnie, to rutyna. Zespół Krzysztofa Stanowskiego już się tym zajmuje.
A co ma do tego Stanowski?
Widzisz, nigdy nie mieliśmy zbyt dobrych zabezpieczeń przed hakerami, ale niech bierze co chce, Stanowski już nagrywa na niego 3-godzinny film. A teraz finał naszej operacji. Nowa narracja.
Witam Państwa w 19:30 w TVP Info. Niespodziewany obrót afery Pandora Gate. Nagłówki serwisów w całej Polsce grzmią. BOXDEL ofiarą międzynarodowego spisku rosyjskich trolli. Wardęga Gate. Kreml atakuje polskich influencerów. Ekskluzywne materiały. Powiązania Wardęgi z rosyjską dezinformacją. O wszystkim będziemy Państwa informować na bieżąco.
Widzi pan? Za tydzień nikt nie będzie pamiętał o pierwotnych oskarżeniach. Będą zbyt zajęci tropieniem rosyjskich agentów w polskim internecie.
To niesamowite. Ale czy to zadziała?
Panie BOXDEL, rządzę tym krajem od lat. Wiem, jak działa zbiorowa świadomość Polaków. Dajmy im teorię spiskową z Rosją w tle, a zapomną o wszystkim innym.
I tak oto kończy się kolejny tydzień afery Wardęga Gate. Mimo wielu pytań, jedno jest pewne. Nic już nie będzie takie samo w polskim internecie.
Ale czy to zadziała? Czy to naprawdę było takie proste? Czy wystarczyło jedno spotkanie w Ministerstwie Prawdy, żeby zmienić całą narrację? W jakim świecie my żyjemy?
Tak?
Świetna robota, Donald. Operacja Protokół Olbrzym idzie lepiej, niż się spodziewaliśmy.
Cieszę się, że jesteś zadowolony. Mam nadzieję, że teraz zostawisz w spokoju moją asystentkę.
Oj, Donald, Donald, obaj wiemy, że asystentka jest tylko częścią większego planu. Ale nie martw się, dopóki grasz według zasad. Wszystkie twoje interesy są bezpieczne.
W świecie, gdzie prawda jest walutą, a kłamstwo jej kursem, nawet król może okazać się pionkiem na szachownicy. Śpij dobrze, Polsko, bo w Ministerstwie Prawdy ty też możesz być częścią większego planu.